Siemaneczko, z tej strony oczywiście Kerfild, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dawno nie było odcinka z gierek, no pora to troszkę zmienić, coś tam ponagrywać. A dzisiaj przychodzę do was takim nietypowym odcinkiem, bo nagramy sobie odcinek, jak wypadniemy najgorszym, a może nie najgorszym, ale najwolniejszymi piłkarzami w Fifie. To jest najwolniejszy skład w historii Fify. Nie da się mieć chyba wolniejszych zawodników. No, wszystko robiłem z wiedzy na Futbinie, dałem sobie filtruj od najwolniejszych zawodników i tak oto wybrałem wszystkich najwolniejszych łącznie z bramkarzem. A teraz Wam pokażę, widzicie też, że mają 0 spotkań, więc to będzie pierwsze spotkanie, jakie rozegramy tymi zawodnikami. Zobaczcie, Avilash Paul kupiony za 200, 0 meczy, to jest najwolniejszy, no wy nie widzicie jego statystyk, no ale możecie mi uwierzyć na słowo. Później mamy tak, na prawej obronie 33 tempa, Tan Wang Song za 200 kupiony z Chin, Clark, Peter Clark za 200 kupiony też 0 meczy, 64 overall, 30 tempa, Montero, pierwszy właściciel 28 tempa, ale też znalazł się jako najwolniejszy zawodnik, 28 tempa, szok. Później mamy Acosta Alberto za 550 kupiony 0 meczy oczywiście, lewy obrońca z Meksyku, później prawy pomocnik Jairema 45 tempa, 600 monet musiałem za niego dać. Następnie środek pomocy mamy Pite 30 tempa, Carlos Pita 650 monet trzeba było wydać, Larry Vasquez 28 tempa, 1000 monet, później W King, W Quing, nie wiem jak to się czyta po chińsku, w każdym razie 32 tempa, 58 overall, 450 monet trzeba było wydać. Ono, Shinji Ono za 200 monet mamy tutaj na SPO 30 tempa, no i Guillermo Madrigal za 850 monet, 28 tempa, więc no snajper doskonały, 64 strzałów, także myślę, że tutaj ukąsi przeciwnika, oczywiście 0 spotkań zawodnik z Meksyku, do tego oczywiście dobraliśmy sobie Jurgena Kloppa, żeby dobrze tą drużynę ułożył, żeby im przekazał wiedzę, jaką posiada, a mamy jakby drugiego najwolniejszego zawodnika na każdej tutaj pozycji, więc oprócz środkowych obrońców, bo środkowi obrońcy mieli tyle samo, co jakby najwolniejszy ten Clark, bo widzicie ma 30 tempa, oni tak samo mają 30, czyli Huntington i Da Silva. Na lewą obronę mamy Cahirana 46 tempa, w razie co jest Endo 47 tempa, Ellison 42, Shinsuke Nakamura 31 tempa i Bothroyd 29 tempa. Niestety nie udało mu się tutaj wyprzedzić Madrigala, bo on no, miał 28, 1 tempo mniej, no ale może będzie podmęczony i wejdzie sobie podmęczonego przeciwnika oczywiście. No jeżeli chodzi o własną taktykę, zrobiłem sobie taką, gramy zrównoważonym stylem, nie chcę grać cofniętym, żeby się za bardzo nie cofnęli, ale gramy na 20 szerokości głębokości, cierpliwe przygotowanie, gramy na posiadanie, 35 szerokości w ataku, zagęszczenie 16 na 3, rzuty rożne na 2 i rzuty wolne na 1, bo tu może być problem z ewentualnymi kontrami. No wiecie, że już jest taki etap gry, że teraz takich mają zawodników przeciwnicy, że szkoda gadać. A my już nie owijamy w bawełnę, tylko puszczamy meczyk. Zagramy sobie meczyk oczywiście w Division Rivals, dzięki temu, że troszkę nie grałem. Spadliśmy do czwartej ligi z pierwszej, ale to może lepiej, bo dzięki temu nie będzie takiego wstydu i uda się może jakiś sensowny mecz skleić, bo w pierwszej lidze to byłoby ciężko zagrać. Weźmiemy sobie nasze niebieskie koszulki Milanu specjalne, przeciwnikowi damy nasze drugie z Five Elbowem i patrzymy na skład. No jest to skład jeszcze w miarę spoko. Myślałem, że będzie dużo gorzej, szczerze mówiąc. Mamy jakieś minimalne szanse z tym składem coś zrobić. Zaczynamy. Radzi, ale dobrze Shinji, Shinji Ono, Shinji Ono, aj, gdyby ta piłka przeszła, no byłoby to coś pięknego, ale się nie udało. No i teraz Jean-Feli, Jean-Feli, no tu może być śmiertelnie groźny ten Jean-Feli. No i minął nasz cały skład, no i w piątej minucie przegrywamy 1-0 z drużyną ABC niestety. Ach, no w obronie niestety nie możemy tak grać, jeżeli o czymś marzymy. Jestem ciekaw, czy będziemy w stanie odrobić, <laughs> czy w ogóle będziemy w stanie strzelić bramkę, ale no, zobaczymy. Nie ma co gdybać. Vázquez, Montero. Dobrze do Madrigala. Madrigal się tutaj chciał rozpędzić. Zawsze na drugą połowę możemy jakąś taktykę zmienić, no ale pasuje nie przegrywać pięcioma bramkami do tej pory. Chyba trzeba będzie wymęczyć przeciwnika długim posiadaniem piłki przede wszystkim, ale widzicie, jedno niedokładne podanie i Traore się rozpędza. Już piłka do Benzemy, Benzema, Fekir. Ej, dobrze, tutaj w ostatnim momencie prawy obrońca ratuje naszą sytuację. Jest Shinji Ono. Przez niego tutaj dużo ataków będzie przechodziło. Jest Wu King, Wu King, Wu King do środka pola. Tutaj Madrigal, Madrigal. Ajajaj, no troszkę się potarmosił ten zawodnik. Jean Feli, no ponad 90 tempa chyba ma ten zawodnik w tej ulepszonej wersji. Także no tutaj jego delikatna przewaga będzie widoczna, ale jest Pita, Madrigal, no ten Madrigal ma jakieś delikatne problemy ze sobą też mentalne, ale ten na przykład Shinji Ono prezentuje się dość fajnie. Ładna piłka do Hairemansa, Hairemans, Shinji One, ależ to jest gwiazda zespołu, coś widzę. Shinji, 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 Shinji One! To musiał być gol! Już atak naszego przeciwnika. No gdyby może podał prostopadłą piłkę szybciej do Benzemy, to miałby jeszcze lepszą sytuację, ale dobrze Acosta. Już lecimy z naszą akcją. Shinji One, ależ on tu prowadzi grę do Wukinga. To jest od dzisiaj Wuking, ale nie wiem czemu out jest dla naszego przeciwnika.
Ale natomiast dobrze sobie radzimy w obronie. Jest Carlos Pita. Pita. Już piłka do Hairemansa. Hairemans. Wycofanie do Pity. Pita. No, też ten zawodnik z jakimiś takimi ubytkami. Jest Jean-Feli. Jean-Feli. Jeszcze Jean-Feli i dobrze Avilasz, ale świetnie broni bramka z Indii w tej sytuacji. Tan Wang Song, Vaszkesz, Shinji One, Shinji Ono, już piłka na prawą stronę do Hairemansa, Hairemans się rozpędza, Hairemans. Dobrze, będzie rzucał tu dla naszego zespołu. Madrigal tu już podbiega, dobrze do Hairemansa wycofuje, ale ten niestety traci tę futbolówkę, ale jeszcze przejmują nasi zawodnicy. Madrigal. Jeszcze tutaj będzie próba odebrać tę piłkę, ale niestety się nie udało. Jest kontra, jest kontra. Nasi zawodnicy, mimo tego, że nie chciałem, żeby tak wysoko stali, gdzieś może za wysoko troszkę stoją. Przez to dajemy się ładnie kontrować. O i teraz Shinji Ono, ależ tutaj on walczy o każdą piłkę. Wiadomo, że umiejętności nie są zbyt wielkie. Na razie mamy przewagę w posiadaniu piłki chociaż, ale jest nam ciężko ją odebrać, to jest pewne. Nabil Fekir, świetna wrzutka Fekira, mostowej i jest niestety 2-0 Jean-Feli. I utracono połączenie z przeciwnikiem, także taki oto dziwny sposób nie przegrywanie, nie wygrywamy tego spotkania, ale no, jest mały niesmak, natomiast <laughs> dzięki temu, że przeciwnik wyszedł, zmienimy troszkę tą taktykę. Spróbujemy zagrać, zmienimy tylko to, że zagramy na cofniętym. Spróbujemy jeszcze jeden mecz. No, chciałem, żeby to był pierwszy, miałem nawet taki pomysł, żeby w drugiej połowie dać zdecydowany pressing, żeby nawet wyjść ofensywnie na przeciwnika, no ale skoro wyszedł z tego spotkania, no to w takim razie musimy niestety zagrać jeszcze raz, ale nie zmienia to faktu, że no, dalej gramy tym samym składem i znowu spróbujemy wygrać spotkanie. No, tym razem jesteśmy na stadionie przeciwnika. Przeciwnik może minimalnie słabszy skład niż przed chwilą, no ale Leo Messi jest, więc no, taki może nawet porównywalny, może nie będę mówił, że jakiś dużo słabszy. No i zobaczymy, jak poradzą sobie w drugiej szansie nasi zawodnicy. Jest Madrigal, jest Shinji Ono, jest nasza gwiazda, który miał szansę już świetną, stuprocentową wręcz sytuację na zdobycie bramki w pierwszym spotkaniu. Szkoda, że tego nie zrobił. Jest Velasquez, jest Acosta, Wuking, Shinji Ono do Wukinka. No gdyby ta piłka przeszła, no szkoda, brakuje, żebyśmy się bronili. Ja chciałbym, żeby nasz zespół się tak bardzo bronił, ale żeby się bardzo bronić, musimy strzelić bramkę, nie będziemy grać na remis. My chcemy grać o 3 punkty, o pełną pulę. Jest wrzutka, jest szansa głową. Ajajaj, nie udało się niestety tutaj nic w tej akcji zrobić więcej, ale tu jest Eriksen. Eriksen był kopnięty. Jeszcze jest okazja, dobrze odbieramy tę piłkę Shinji Ono, Madrigal, już piłka do Hairemansa, Hairemans. Dobrze, lewą nogą sobie tutaj tą piłkę podprowadził. Jeszcze Shinji Ono, Hairemans, Hairemans, wycofanie, co tu się dzieje? Jeszcze jest szansa, nie ma bramki. Nieprawdopodobne wychodzi z tej opresji Mandanda. Ależ to była sytuacja, żeby zdobyć bramkę. To powinna być bramka w zasadzie. Jeszcze Messi, Messi, dobrze, Eriksen, Messi. Ależ to zrobił kapitalnie. Jest niestety 1-0. Znowu była szansa na zdobycie bramki, niestety się nie udało i przeciwnik od razu to wykorzystuje i prowadzi z nami 1-0. No nie ma co mówić, zabawił się tym Messim jak chciał z naszą obroną, no ale możemy sobie pluć w brodę, bo była szansa to jakoś powstrzymać. No ten Hairemans, powiem wam, że stylem troszkę przypomina Robena. Może gdyby miał 90 tempa, a nie 40, to może bym go nawet nazwał takim mini Robbenem, ale zobaczcie, Hairemans, Hairemans, Hairemans! I za dużo chciał, no to nie są zawodnicy tacy, no można było próbować już z tej pozycji strzału, wydaje mi się. Ale dobrze Velasquez, Carlos Pita, Madrigal, Shinji One, Madrigal, Madrigal! Bez komentarza to pozostawię. Powiem wam, że tymi zawodnikami nie gra się źle, naprawdę jakoś ten handicap minimalnie jest na pewno na naszą korzyść. Gdzieś ci zawodnicy widać, że grają trochę lepiej, jak na to, że są bez grania i z takimi statystykami. Natomiast no, przy wykończeniu już widać ten niestety ubytek many, że tak to nazwę. Jest Hairemans, nie no, zdecydowanie obok Shinji One najlepszy zawodnik, nawet chyba najlepszy, bo naprawdę pokazuje się z wielkiej strony. Shinji One do Hairemansa, Shinji, Shinji, Shinji! Dobra próba, ale niestety Steve Mandanda kapitalnie to broni, a teraz niestety jest brutalna kontra. Montero tutaj w stronę Quaresmy biegł. Dobrze, że tu przepuścił tę piłkę, bo dzięki temu mamy szansę coś zrobić. Jest dobra piłka na lewą stronę, Wuking, jest Shinji One, Shinji Ono, Shinji One, Madrigal w polu karnym, jeszcze Shinji Ono, dobrze się tutaj zastawił, Wuking, Wuking, Wuking! Ależ to była szansa tutaj coś zrobić, ale niestety się nie udało. Jest Montero, ale nie wiem, czy to była przegrana główka z Messim, czy tak po prostu podał do przodu. Nawet nie zwróciłem uwagi, ale jest Quaresma, będzie szukał Messiego, to było bardziej niż pewne. Bernardo Silva do Messiego, Messi, Messi. Wychodzimy bramkarzem trochę za daleko, no ale trzeba już było ryzykować i dzięki temu przejmujemy piłkę. Jest Vasquez, jest Madrigal, Madrigal do Hairemansa, Hairemans, jest Hairemans, wycofanie tej piłki teraz do Shinjiego Wana, Shinji Wan do Madrigala, Madrigal, Madrigal, Hairemans, no nieprawdopodobne, czemu w ostatnim momencie każdej akcji brakuje nam dojścia do strzału, uderzenia, nie wiem, czemu tak się dzieje, ale jeszcze raz Madrigal, Madrigal, Hairemans, Hairemans, jeszcze tu próbuje, ależ on kombinuje, no ale za dużo znowu, no ale musimy jakąś kombinacyjną akcję stworzyć. Jest Eriksen, piłka na drugą stronę do Quaresmy, Ricardo Quaresma, jeszcze Clark, Clark, dobrze, powinien być nasz aut, brawo dla sędziego, wypatrzył to świetnie. Mamy tutaj Hairemansa, który wycofa tę piłkę do Madrigala. Madrigal ze swoim tempem, zanim dobiegnie do przodu, no to nie wiem, kiedy tam doleci, ale zobaczymy. Velasquez, Wuking. Wuking, no ma troszkę problemy mentalne ten zawodnik, ale no jakoś się powolutku sobie daje z nimi radę. Jest Eriksen. Eriksen, Clark nie daje rady i świetnie zablokował teraz napastnika drużyny przeciwnej, jeden z naszych obrońców, i dzięki temu nadal mamy piłkę. Jest Acosta, Montero, Vasquez, piłka do Shinji Wana, Shinji Wan, już piłka do Pity, Pita dobrze do Hairemansa, Hairemans, Hairemans, Madrigal, ależ ma miejsca, Madrigal, gol! 45. minuta, Madrigal, ależ to się ułożyło, błąd obrony przeciwnika, zostawiony samotnie Madrigal z Steve'em Mandandą, ale to trzeba uważać w obronie, bo Messi chce sobie poradzić z pięcioma naszymi obrońcami, ale mu się nie udaje i mamy <laughs> remis do przerwy, naprawdę coś pięknego, walczymy tutaj o pełną pulę, zobaczcie, jakie statystyki, 66% posiadania, no to nie dziwi, bo utrzymujemy się przy piłce, 4-1 w strzałach, 1,5 oczekiwanej bramki do 0,7, więc naprawdę jesteśmy lepszą drużyną. Teraz powiem wam, jaka jest tajemnica. No grać z taką drużyną, no to na pewno pasuje grać na przy minimum zdecydowanym pressingu, włączyć ten pressing Spróbować jak najszybciej nam odebrać piłkę, a teraz zobaczcie, co się stało. Stuprocentowa sytuacja przeciwnika. Eriksen no wbiegł sobie między naszych zawodników. Tak by ten handicap nagle przestał działać, jakby nasi zawodnicy wrócili do swojego poziomu. Po prostu wbiegł i nie dałem rady nic zrobić, ponieważ no nie dało się nawet doskoczyć do przeciwnika. Tak sobie wbiegł, jak chciał, jakby to były tyczki. A teraz Shinji Wan chciał prostopadłą piłkę zagrać do Madrigala, ale nie udało się nic z tym zrobić. Ndika, dobrze, Messi. Jest szansa dla przeciwnika, musiał faulować, ale jeszcze przy piłce są Tan, faulował, ale są przy piłce i to dzięki temu mają kolejną akcję nasi przeciwnicy. Eriksen, Eriksen, ależ głęboko cofnięci nasi zawodnicy, no i Eriksen pakuje piłkę do siatki, mamy 2-1, brawo dla Eriksena, 53 minuta, no i przegrywamy znowu. Montero, Clark, Shinji Wan, Pita, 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 Madrigal, Shinji Wan. Ej, szkoda, szkoda, ale jeszcze jest Madrigal. Madrigal, no i niestety nie udaje się nic z tym zrobić. Montero próbuje, ale Messi, Messi, ależ tutaj no zobacz, on wchodzi w moich zawodników, ale tak naprawdę nic nie jesteśmy w stanie zrobić. Przy najbliższej pauzie niestety będę musiał wprowadzić jakieś roszady i też musimy zmienić troszkę taktykę na to spotkanie, ale teraz Pita do Hairemansa, Hairemans, no dobrze, że trafił na Luka Dinia w przeciwnej drużynie, bo naprawdę sobie nieźle z nim daje radę. Hairemans, Hairemans do środka, Hairemans, ależ to robi! Hairemans, Hairemans! Mimo że Vasquez ma mniej tempa niż ten Pita, to zmienimy sobie Pitę, wpuścimy Shinsuke Nakamurę tutaj na SPD. Wpuścimy sobie Botroida za Madrigala, zmienimy sobie napastnika. I może tego Wukinka sobie zmienimy i za niego damy Ellisona, tak sobie zmienimy, a jeżeli chodzi tutaj damy zrównoważony, głębokość damy na 25, szerokość sobie zostawimy, a może głęboko, tak sobie zmienimy, 25, 30 posiadanie jest ok, więc takie bardzo delikatne zmiany, no i zmiany trzech zawodników sobie zmienimy. Przede wszystkim napastnika, może on będzie taki mniej plastikowaty, no ma jeden tempa tylko więcej, więc to nie będzie jakoś <laughs> bardzo widoczne, że tak powiem, no ale zobaczymy. Mamy teraz dwóch Japończyków na boisku, no i jest pierwsza akcja Jaya, Jay Bothroyd, już piłka do Ellisona, pierwsza akcja tego zawodnika tak samo, Ellison, Ellison, będzie wrzutka, jest tutaj szansa na oddanie strzału, ale dobrze interweniuje drużyna przeciwna, ale świetnie ratujemy tę sytuację od razu. Jest Vasquez, znowu do Ellisona, Ellison, Bothroyd, Bothroyd, ej, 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 Nedika, dobrze sobie radzi, ale znowu Bothroyd, ależ on walczy od początku te wejścia na boisko, jest Shinsuke, Shinsuke Nakamura, Nakamura, Nakamura. No kiedyś to była legenda piłki, Nakamura w Celticu, świetne występy, dużo bramek tego zawodnika. No teraz wiadomo, no to już ma swoje lata ten zawodnik. Ja pamiętam jeszcze, jak w latach 2000, tam trzecim, czwartym biegał po boiskach, a mam przecież 2022 rok. Ellison, no od 70, tej gdzieś 8, 9 minuty już będziemy szli wa-bank. My tutaj chcemy przynajmniej remis. Nie bierzemy tutaj jeńców, nie bierzemy innego wyniku, nie walczymy o porażkę, może tak powiem po prostu najprościej. Nakamura, Hairemans, Shinji Wan, Shinji Wan do Hairemansa, Hairemans się rozpędza. Hairemans wie, co chce zrobić w tej akcji, no może wiedział, ale Fonte mu nie pozwolił na to. Cokolwiek tam miał w głowie upatrzonego, a teraz zobaczmy, Clark świetnie to zrobił. Jest już Shinji Wan, już piłka do Waszkerza. Waszkesz, Waszkesz, jest Jay Bothroyd. I tutaj niestety się nie udało. No i mamy tą pauzę. No my już zagramy jak na naszą drużynę wa-bank. No teraz duże dziury się zrobiły w naszej obronie. Można było to wykorzystać, ale przeciwnik tego nie zrobił. Dzięki temu jeszcze daje nam życie, daje nam szansę na lepsze jutro. Waszkesz, Waszkesz, świetnie, piłka do Bothroyda, Bothroyd, a i wszyscy się minęli z piłką niestety. No i jest Bernardo Silva, już wycofanie tej piłki, Eriksen. Eriksen w stronę Messiego, Messi, Messi, dobrze, Avilasz, chociaż to chyba spalony był, tak, mamy spalonego, no i mamy też zmianę, a więc już lecimy, nieustanny pressing, po 40 szerokość i głębokość, naprawdę to już się zaczyna zrównoważone i zrównoważone, także naprawdę już lecimy z full ofensywą jak na nas. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Jest Avilasz, piłka do Montero, Montero już na lewą stronę, Acosta, Velasquez, Ellison, Jay Bothroyd, Ellison, Ellison, dobrze do środka, Ellison, Shinji Wan, Shinji Wan, Bothroyd, ale za mocno, czemu tak mocno w najważniejszym momencie? No nie jest ten zawodnik zmęczony, wszedł niedawno na boisko i no popełnia błąd, błąd, który nas eliminuje raczej już z wszystkiego. Chociaż jeszcze Montero ratuje to nieprawdopodobne. Vasquez, jest Shinji Wan, Shinji Wan do Hairemansa, Hairemans rozpędza się tutaj na tej prawej stronie. Jest piłka do Jaya, Jay, Jay, Jest piłka do tyłu, tu jest Shunsuke, Shunsuke, jeszcze będzie okazja, jeszcze próbujemy odebrać tę piłkę, był Hairemans, ale nie udało się, Luca Digne. Już kolejna akcja naszego przeciwnika, prosto padła piłka, nasz zawodnik Clark świetnie sobie radzi. Ostatnia akcja tego spotkania, Shunsuke, Shunsuke, piłka do Shinjiwana, Shinjiwan do Betroida, Betroid do Ellisona, Ellison, Ellison miesza tutaj jak tylko może, Ellison, Nakamura, gol! Nie przegramy tego spotkania, 2-2, 93. minuta, Shunsuke Nakamura. I mamy to, proszę Państwa, coś nieprawdopodobnego w ostatniej akcji. Nie przegrywamy tego spotkania, a więc skoro tego nie przegrywamy, to mogę powiedzieć tylko jedno. Jedna łapka w górę, jedno wyświetlenie, no i nagrywamy kolejny mecz tym zespołem. A czemu nie? Zagramy jeszcze jeden meczyk. Może tym razem będzie coś lepszego, no ale zobaczymy. W każdym razie mecz naprawdę świetny, świetny mecz. Zobaczmy, co tu się działo w pierwszej połowie. No, Messi no, kapitalnie to zrobił. Wyprowadził zespół naszego przeciwnika na jednobramkowe prowadzenie. Kapitalnie to zrobił. Zobaczcie, minął jednego, drugiego zawodnika, trzeciego nawet mięciutko sobie podbił nad bramkarzem. No i tak padła pierwsza bramka. Jeżeli chodzi o wyrównanie, było to w 45 minucie. Madrigal, no, tutaj błąd obrony. Wszyscy się rozeszli na bok, zostawili nam wolny teren. Zobaczcie, no tak, błąd tutaj środkowego obrońcy zdecydowanie. Fonte to był chyba. Pięknie sobie wbiegliśmy. No uderzenie tutaj bez szans Steve Mandanda. W 53 minucie świat się nam troszkę zawalił. Eriksen, no tutaj łatwo, no, nasi byli za głęboko, daliśmy dużo swobody, dużo miejsca niestety do tego, żeby strzał poszedł. No i wydawało się, że to już jest wszystko, że to już jest po wszystkim, koniec marzeń, że już niestety nasza drużyna sobie nie da rady, ale zobaczcie, 93 minuta, Ellison, Shunsuke Nakamura, no i przypomniał o sobie, o swoich dawnych, pięknych meczach, pięknych latach. Zobaczcie, pięknie szedł na lewą nogę swoją lepszą i huknął jak z armaty, bez szans Mandanda. No i dzięki temu remisujemy, dzięki temu możemy zobaczyć jeszcze statystyki. 67% posiadania piłki do 33, 6-5 w strzałach, 1-8 oczekiwanej bramki do 1-6, więcej podań, więcej odbiorów, więcej udanych odbiorów, więcej przechwytów, tyle samo obron. No i tak naprawdę statystyki dużo lepsze. Ja Wam dziękuję bardzo za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli oczywiście będziecie chcieli następny mecz z tym zespołem, bo widzicie, że jest potencjał, że nie ma jeszcze przede wszystkim porażki, bo pierwszy mecz to nie porażka, bo no niestety przeciwnik wyszedł, wykorzystałem to w drugim meczu i również udało się nie przegrać. Dzięki wielkie jeszcze raz za obejrzenie. Widzimy się w następnych odcinkach na moim kanale i na razie. Trzymajcie się.